Nazywam się Marzena Wójcik, a to jest moja powieść pod tytułem Tarot i koronkowe serwetki, którą w te wakacje postanowiłam przeczytać dla Was w odcinkach. Jest to opowieść o życiu, o jego zawiłościach, problemach i radościach, ale także o zmianie, a może przede wszystkim o zmianie, o odwadze dokonywania zmian w życiu. Jest to opowieść o ludziach takich jak ja i ty. Może znajdziesz tam kawałek siebie, tak jak znalazło tam siebie wielu z moich czytelników. Zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinku. Rozdział piąty, lipiec. Od kilku dni Krystyna niecierpliwie czekała na spotkanie z wróżką. Nadal nie wierzyła w takie rzeczy, ale galimatias, jaki czuła w sobie, nie pozostawiał jej wyboru. Pytania, które miała w głowie i sercu, były tak nieracjonalne i sprzeczne ze wszystkim, co do tej pory uważała za ważne, że tylko ktoś tak inny od niej samej jak ta kobieta mógł pomóc poszukać jej odpowiedzi. Krystyna była pełna sprzecznych emocji. To, co dawne, walczyło w niej z nowymi i nieznanymi. Potrzebowała pomocy. Miała do podjęcia ważną decyzję dotyczącą dawnego męża, a także mężczyzny, o którym bardzo chciała zapomnieć. Poza tym wszystkim Krystyna czuła niezmier- niezrozumiałą sympatię dla dziewczyny. Wspominając poprzednie spotkania, poczuła ciepło w okolicy serca. Tego dnia bez problemu trafiła pod wskazany adres. Dziewczyna otworzyła drzwi i przywitała ją uśmiechem. Mam na imię Kalina, wyciągnęła rękę. Krystyna podała jej dłoń i niepewnie kiwnęła głową, gdyż odniosła wrażenie, że za pierwszym razem dziewczyna przedstawiła się inaczej. Na pewno zapamiętałaby tak piękne imię. Młoda kobieta zaprosiła ją do tego samego pokoju, co poprzednio. Podobnie jak ostatnio panował w nim pół, półmrok z powodu zasłoniętych rolet. Na stole paliły się świece w staromodnym świeczniku. Krystynę przebiegł po plecach dreszcz i dawne strachy zaczęły odzywać się w jej głowie. Jednak Krystyna już je znała, więc nie mogły jej zaskoczyć. Wiedziała już, jak działają. Rozumiała także, że jedyny sposób ich przezwyciężenia to nie wdawać się w dyskusję i je zignorować. Usiadła i patrzyła na dziewczynę. Zobaczyła jej gładką skórę nieprzykrytą warstwą pudru, delikatne wargi, które bez ostrej szminki wyglądały prawie jak usta dziecka, i tylko oczy pod przyciężkimi rzęsami nadal ukrywały prawdę o ich właścicielce.
Młoda kobieta długo w milczeniu tasowała karty. W końcu położyła zakryte na stole i uśmiechnęła się do Krystyny. Proszę przełożyć lewą ręką w kierunku serca, poprosiła. Ale jak? Krystyna, onieśmielona sytuacją, bała się dotknąć kart. Zwyczajnie, Kalina zach- zachęcała ją uśmiechem. Proszę wziąć dowolną ilość i położyć obok. Ja zajmę się resztą. Kobieta ostrożnie wyciągnęła rękę i przełożyła karty. Wróżka złożyła je i wyrównała stosik. Zręcznym ruchem rozłożyła wachlarzyk. Kobieta z zachwytem patrzyła na to, co jednym płynnym ruchem dłoni wyczarowała dziewczyna. Krystyna wolno i ostrożnie wybierała te karty, które minimalnie wystawały z układu. Całą sobą skupiła się na tym, aby nie zniszczyć złocistego półkola, które lśniło na chabrowym płótnie. Po tym, jak wybrała siedem kart, Kalina bez sentymentu złożyła karty i odłożyła z boku. Do ręki wzięła tylko te, które wybrała kobieta. Położyła je odkryte na stole i wpatrując się w nie milczała. Krystyna patrzyła na twarz dziewczyny, która oświetlona blaskiem świec wyglądała, jakby wiedziała już wszystko. Ponownie poczuła niepokój, ale jednocześnie ciekawość. Chciała ją popędzić i zapytać, no i co? Ale z wyuczoną powściągliwością czekała, patrząc w milczeniu na karty. Niektóre z nich oglądała wielokrotnie w swojej talii, więc pamiętała ich obrazki. Inne przejrzała tylko pobieżnie, więc wydawały się jej nieznane. W drugim rzędzie rozkładu leżała karta, którą znała w swojej talii, ale czym prędzej odłożyła, aby na nią nie patrzeć. Teraz leżała odkryta i przyciągała wzrok Krystyny. Przedstawiała postać rycerza w czarnej zbroi, jadącego władczo na białym koniu. Zamiast twarzy miał trupią czaszkę z czarnymi oczodołami. Jeździec tratował i odtrącał ludzi, również człowieka, który próbował wręczyć mu dar. Krystyna odczytała jej nazwę. Śmierć. Duże zmiany przed panią. Karta, która symbolizuje śmierć, wskazuje to dobitnie. Wróżka odezwała się w końcu i dotknęła bez strachu tę kartę. Proszę się nie baw, nie bać, wbrew pozorom to dobra karta, bo mówi o zmianie i rozpoczęciu życia na nowo. A pani się to uda. Proszę kierować się intuicją i miłością. Do tego zachęcają karty przedstawiające kielichy. Krystyna oderwała wzrok od karty śmierci i rzeczywiście dostrzegła dwie inne, przedstawiające między innymi kielichy. Słuchała słów Kaliny, która opowiadała z entuzjazmem o zmianach, o wysiłku i odwadze. Wszystko to wydawało się optymistyczne i prowadzące do dobrego, ale przecież Krystyna najbardziej na świecie obawiała się właśnie zmiany.
Potem dziewczyna wskazała kartę króla buław i powiedziała, że przedstawia on mężczyznę, który jest dla Krystyny zapowiedzią lepszego życia. Krystyna czuła, że wcale nie chodzi o Janusza. Nie była zadowolona. Przecież od kilku tygodni ze wszystkich sił próbowała zapomnieć o Andrzeju, wymazać go ze swojego życia, a wszystko jej o nim przypominało. Nawet teraz ta obca dziewczyna, która nie miała prawa nic wiedzieć o jej tęsknocie, mówiła, jakby wiedziała już wszystko. O ich spotkaniu, o pragnieniach Krystyny. Przyszła po odpowiedź, ale nie takiej oczekiwała. Ile płacę? Zapytała Krystyna. Oczywiście nic. Przecież wróżba miała być darmowa. Ale przecież już raz byłam, więc... Krystyna nerwowo sięgnęła po portmonetkę. Kategorycznie nie. W takim razie dziękuję. Proszę jeszcze zostać. Kalina powiedziała do zbierającej się do wyjścia Krystyny. Może wypijemy kawę? Zapytała. Nie chciałabym przeszkadzać. Gdyby tak było, przecież nie zaproponowałabym tego. Kalina roześmiała się, odsłaniając swoje piękne zęby. Krystyna spojrzała na nią z sympatią. Kalina zaparzyła kawę i postawiła na stoliku przy kanapie. Usiadła w fotelu i zerkała na Krystynę, skubiąc serwetę. Kobiety milczały, ale tak jak poprzednio była to bezpieczna cisza. Krystyna wsypała dwie łyżeczki cukru do filiżanki i powoli mieszała kawę, delikatnie dzwoniąc łyżeczką. Kalina patrzyła na poruszającą się dłoń kobiety. Moja mama z pewnością byłaby teraz w podobnym wieku jak ona, pomyślała. Kiedyś byłam z mamą w wesołym miasteczku, tylko my we dwie. Mama trzymała mnie za rękę, a ja podskakiwałam radośnie. Miała takie piękne dłonie, długie, szczupłe palce, gładką, miękką skórę i krótkie, zadbane paznokcie. Zawsze nosiła na palcu obrączkę. Nie nosiła nic innego, ale obrączkę zawsze. Rozmawiałyśmy, zjeżdżałyśmy szaloną kolejką górską, a potem jadłyśmy lody. Mam tak mało wspomnień związanych z moją mamą. Tak mało. Czy gdyby wiedziała, co się stanie, zadbałaby o to, abym miała ich więcej? Kalina oprzytomiała i szybko zamrugała. W swoim życiu zbyt często płakała. Teraz chciała działać. Pragnęła zrobić coś dobrego dla tej obcej kobiety. Szukała w myślach słów, które by mogła powiedzieć i przekonać ją do swojego pomysłu.
Pani serwetki są naprawdę bardzo piękne, zaczęła delikatnie. E tam, normalne. Krystyna machnęła ręką, jakby chciała odgonić nieistniejącą muchę. Pani sprzedaje je za tanio. One są zdecydowanie więcej warte. Drożej by nie poszły. I tak niewiele osób je kupuje. Bo ludzie tutaj się nie znają na tym, co piękne, ale nie wszędzie tak jest. Pewnie tak, ale ja jestem tutaj. Krystyna westchnęła i spojrzała na swoje opuszczone na kolana ręce. Mogłaby pani sprzedawać je w internecie. Nie znam się na tym. Coś pani pokażę. Kalina przyniosła laptopa i pokazała Krystynie licytację z jej serwetkami oraz ceny, jakie osiągnęły. Sprzedałam kilka. Chciałabym oddać pani różnicę w cenie. Nie, nie trzeba. To były już pani serwetki, nic mi do tego. Okej, więc podzielimy się zyskiem po połowie. Krystyna próbowała jeszcze się sprzeciwiać, ale Kalina na karteczce podliczyła zyski i podzieliła je na pół. Nie była to znaczna kwota z punktu widzenia Kaliny, jednak dla Krystyny znaczyła wiele godzin siedzenia na rynku. Mogę panią nauczyć wystawiać serwetki w internecie tak, aby mogła to pani robić sama, powiedziała Kalina i położyła pieniądze na kolanach Krystyny. Nie mam komputera, powiedziała i starannie schowała pieniądze, a potem wstała i bez słowa podeszła do drzwi. Dziękuję i do widzenia, wyszeptała, nie odwracając głowy. Jeśli wysłuchałaś, wysłuchałeś do końca przeczytanego przeze mnie przed chwilą fragmentu, to bardzo Ci dziękuję. Daj mi o tym znać, bo to dla mnie bardzo ważne. Jeżeli Ci się podobało, to zasubskrybuj oczywiście mój kanał, żeby nie przeoczyć kolejnych odcinków. Możesz mnie również znaleźć na fanpage'u Rozwijam Skrzydła, czyli w podróży do marzeń, na który bardzo serdecznie Ciebie zapraszam. Gdyby ktoś z Was chciał kupić moją książkę w wersji papierowej, to oczywiście jest taka możliwość. Skontaktuj się ze mną lub skorzystaj z linku, który zamieszczę pod filmem. Dziękuję. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia. Pa.